Tu Vi. Podobno masz dla mnie robotę.
Ano mam. Kierowcy potrzebuję.
Be a net hero. If you suspect any rogue AI activity, call the NetWatch hotline immediately.
Co tam słychać?
U mnie w sumie stara bieda. Lepiej powiedz, co u ciebie. Nie tęsknisz w ogóle za Night City?
A, za mało czasu minęło. Jego ostre kanty jeszcze mi się nie zatarły w pamięci.
No i jak ci się żyje z dala od centrum cywilizacji?
Masz na myśli Night City? Pff, powinieneś zobaczyć Oregon. Tutaj to dopiero jest życie.
Co teraz robisz całymi dniami?
Na razie odpoczywam, ale niedługo znowu biorę się do roboty. Mam pomysł na nowy cykl braindance'ów.
Pogadajmy jeszcze o czymś.
Pewnie, akurat prowadzę, nie będzie mi się nudziło.
Dzięki, że ze mną pogadałaś.
Zadzwoń do mnie jeszcze kiedyś.
Tu Vi. Podobno masz dla mnie robotę.
Ano mam. Kierowcy potrzebuję.
To zadzwoń po taksówkę.
Nie lubię taryfiarzy. Mają brzydki zwyczaj spierdalać, kiedy robi się gorąco. Słuchaj, nie lubię sobie strzępić języka, więc przejdźmy do rzeczy. Słyszałem, że jesteś najlepszy w mieście. A ja lubię pracować z najlepszymi. I wiem, ile kosztują ich usługi. Nie będę teraz opowiadał co i jak, bo jeśli mówią o tobie prawdę, to sobie poradzisz w każdych warunkach. Załatwmy sprawę szybko. Wchodzisz w to, czy się peniasz?
Okej, działamy.
<laughs> Widzimy się przy wejściu na rynek w Japantown. Zatrąb kilka razy, to podejdę. Nara.
Hej, ty jesteś V, tak?
O kurwa!
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Masz coś na twarzy.
Aha, granat.
A można wiedzieć czemu? Co, miałeś wypadek przy żonglowaniu?
<laughs> Nieładnie. Wyjeżdżasz z osobistymi pytaniami, a sam nawet się nie przedstawiłeś. Ty jesteś V?
Tak, to ja.
Znakomicie. To jedziemy.
Gdzie?
Do Little China. Chodzi za mną kurczak Kung Pao z ekstra papryczką.
Nie przeszkadza ci to?
Co?
Granat. Wiesz, ten na twarzy.
Idzie się przyzwyczaić. Tylko muszę uważać, jak dłubię w nosie, żeby nie wyciągnąć zawleczki. Ładnie tu u was. Dużo się zmieniło.
Skąd jesteś?
Z Brazylii. Wiesz, to w południowej...
Wiem, gdzie jest Brazylia.
Z wami, Amerykanami, nigdy nic nie wiadomo. Tiger Claws. Kojarzysz ich?
Aha, kojarzę.
Masz tam jakichś kumpli?
Nie, dlaczego?
A nic, tak pytam. Ciekawy świata jestem. Okej, jesteśmy na miejscu. Czekaj tu na mnie i nie wyłączaj silnika.
Rozumiem. Bierzesz żarcie na wynos.
Można tak powiedzieć.
Kurwa, co to było? W dupie też miałeś granat?
To nie jest dobry moment na żarty, Vi. Chuj wam w dupę, dupki! <laughs> Nieźle było, co?
Byłoby jeszcze lepiej, gdybyś od razu mi powiedział, co zamierzasz.
Ach, prawdę mówili. Dobry jesteś. Zajebiście dobry. Ale humoru za grosz. No, tu nasze drogi się rozchodzą. Powodzenia, Vi. I wyluzuj trochę.
Powiesz w końcu, o co chodzi z tym granatem?
A, to! Brat mi urwał nos szczypcami w trakcie sprzeczki.
Wesoła rodzinka.
Ta, mało powiedziane. No i ten mogłem sobie wstawić wszczep, ale to bardziej współgra z moim charakterem.
Aha.
No, a poza tym łatwo zagadać laski w barze. Hej mała, nie wodź mnie za nos.
I co? Działa?
<laughs> Nie bardzo.
No dobra, a co z moją zapłatą?
A co ma być? Dostaniesz! Jak mówiłem, najlepsi swoje kosztują. Trzymaj się, Vi. I ten, nos do góry. <laughs>
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.